Audycja powstała w Radiu Warszawa sto sześć i dwa F M. Lubisz nas słuchać? Wejdź na w w w kropka radio warszawa kropka com kropka p l i wspieraj. Porannik.
A my witamy księdza doktora Mariusza Wedziuka, dyrektora, redaktora naczelnego Radia Warszawa. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże, witam serdecznie pana i państwa.
Kościół w Polsce i nie tylko obchodził wczoraj Światowy Dzień Środków Społecznego Przekazu i na tegoroczne obchody papież Franciszek opublikował orędzie, to już w styczniu opublikował, w tym roku to orędzie mówiło o sztucznej inteligencji. Są już takie przypadki w polskiej radiofonii, że sztuczna inteligencja prowadzi program. Czy w Radiu Warszawa takie plany są?
Nie planujemy sztucznej inteligencji wprowadzać póki co do Radia Warszawa. Mam nadzieję, że żywi ludzie jednak i żywy program ewangelizacyjny, formacyjny, publicystyczny jest bezcenny. Tak, ja wczoraj przywoływałem podczas homilii, które głosiłem w parafii Świętego Hieronima w Starej Miłośnie, orędzie papieża na temat sztucznej inteligencji. Papież widzi i pozytywne strony, ale widzi i zagrożenia, jakie niesie ze sobą sztuczna inteligencja. Napisał między innymi o dezinformacji, jaka ma miejsce też za pośrednictwem sztucznej inteligencji, tak zwane fake newsy, czyli nieprawdziwe informacje, i deepfake'i, czyli też symulowane obrazy i dźwięki, są dzisiaj zagrożeniem w dziennikarstwie, stąd też trzeba być bardzo roztropnym. Też sztuczną inteligencją ludzie posługują się pisząc artykuły prasowe, sztuczną inteligencją zaczynają posługiwać się magistranci, doktoranci pisząc prace naukowe, stąd też no, mamy takie czasy i trzeba tutaj być bardzo roztropnym i uważnym.
W Radiu Warszawa sztucznej inteligencji nie ma. To, co Państwo słyszą, to efekt pracy żywych ludzi, którzy, którzy dla Państwa przygotowują informacje. Posłuchajmy, bo wczoraj w, byliśmy w parafiach, byliśmy między innymi w parafii Świętego Benedykta w Wawrze i oto, co o Radiu Warszawa napotkani przez nas parafianie mówili.
Jestem za. Oczywiście trzeba poszerzać swoją wiarę i głosić Słowo Boże. Ogólnie wszędzie, żeby do większej ilości ludzi to trafiało, nie? Bo teraz mam problem z wiarą ogólnie, nasze społeczeństwo ma problem z wiarą, więc jak najbardziej jestem za tym, nie? Żeby nawet od małego uczyć dzieciaki.
Każdy powinien mieć swoją rozgłośnię i jeżeli są słuchacze, to jak najbardziej.
Uważam, że jest to bardzo dobry pomysł. To radio trafiać też powinno do młodych, katolicy, aby szerzyli też poprzez słuchanie takiego radia, szerzyli swoją wiarę, pogłębiali ją, ale na zasadzie takiego pokazywania, że radio może być na co dzień. Te treści mogą trafiać do nas właśnie w taki sposób bardziej ludzki.
Jak najbardziej znamy, słuchamy, także jesteśmy na bieżąco.
Ja jestem Marysia, jestem kwestarką Radia Warszawa i dzisiaj pomagam tutaj, bo myślę, że jest to bardzo fajna inicjatywa, żeby wspierać takie radio, które działa samodzielnie, przedstawia takie ciekawe treści.
Uważam, że jak najbardziej są potrzebne, żeby był też słyszalny głos właśnie ludzi wierzących w tym świecie, który naprawdę jest teraz trudny i no naprawdę bardzo wymagający.
Słucham, szczególnie porannej audycji. Bardzo mi pomaga opanować rodzinę o poranku i wyjście do szkoły, przedszkola i tak dalej. No bardzo lubię audycję Księga w sobotę wieczorem. Dwóch panów o muzyce country bardzo ciekawie opowiada. Jest potrzebne, bo o ważnych rzeczach trzeba sobie ciągle w życiu przypominać.
Jest bardzo dużo zainteresowanych, torby bardzo szybko schodzą. Ludzie są bardzo zainteresowani, podchodzą, pytają się o różne tam radiowe sprawy. No i jesteśmy tutaj na każdej mszy od ósmej do osiemnastej.
Na pewno jest potrzebne takie radio po to, aby mieć rzetelne i niezależne informacje.
Do młodych ludzi myślę, że powinno dotrzeć właśnie i warto, żeby istniało takie radio, bo to jest nasze warszawskie radio.
No właśnie, księże dyrektorze, ksiądz słyszy takie słowa, to co ksiądz czuje? Bo słów krytyki nasi reporterzy nie usłyszeli, tylko życzliwe nastawienie.
Tak, bo to nasi słuchacze, wierni słuchacze, którzy od lat nas słuchają i jak państwo słyszeli w tym krótkim materiale reporterskim, ludzie potrzebują Radia Katolickiego. Katolicki to powszechny, to dla wszystkich. Potrzebują Słowa Bożego, potrzebują komentarzy do tego słowa, potrzebują informacji rzetelnych, potrzebują formacji rzetelnej chrześcijańskiej, katolickiej i jakby te głosy tych parafian z parafii Świętego Benedykta na Sadulu i pewnie z innych parafii, w których byliśmy wczoraj, byliśmy w siedmiu parafiach, są bardzo podobne. Także cieszę się, że trafiamy w potrzeby naszych słuchaczy i mamy nadzieję, że tak będzie nadal.
Za tydzień, dwudziestego drugiego września, odwiedzimy kolejne parafie diecezji warszawsko-praskiej. Na stronie radio warszawa kropka com kropka p l mogą Państwo znaleźć te parafie, gdzie będziemy, ale jeżeli gdzieś do Państwa parafii nie docieramy, to także można nas wesprzeć, czy to dołączając do banku słuchaczy, są także nowe formy wsparcia.
Tak, to prawda. Mamy kilka form takiego wsparcia stałego i to są następujące formy. Wspieraj nas poprzez stronę internetową radio warszawa kropka com kropka p l. Jak Państwo wejdą na tą stronę, jest taka zakładka Wspieraj. Druga forma to Patronite, platforma Patronite i trzecia to darowizna na cele kultu religijnego za pośrednictwem naszego konta, które także widnieje na naszej stronie.
A teraz Państwa wsparcie jest szczególnie potrzebne.
To prawda, to wsparcie jest niezbędne. Ja wczoraj o tym mówiłem podczas homilii w parafii Świętego Hieronima, bo przez cały dzień głosiłem homilię.
I pragnę teraz serdecznie zaapelować do Państwa, poprosić i podziękować, bo jak mówili mi wczoraj ludzie, oni nie słyszeli przy wyjściu z kościoła, z którymi rozmawiałem, nie słyszeli, że potrzebujemy takiej pomocy, bo o nią nie prosimy. Tak? Jeżeli ktoś nie prosi, to i nie otrzymuje. To, co Pan Jezus mówi w Ewangelii, proście, a otrzymacie, tak? Szukajcie, a znajdziecie. Stąd też sytuacja się diametralnie zmieniła mediów katolickich w Polsce, nie tylko Radia Warszawa, ale wielu stacji diecezjalnych, zakonnych, tygodników katolickich. Stąd też misja ewangelizacja zawsze kosztowała, zawsze się do niej dokładało, nigdy się na tym nie zarabiało. Stąd też, żeby to Słowo Boże było dalej słyszalne, żebyśmy mogli dalej, dalej tworzyć pięćdziesiąt audycji w tygodniu i zatrudniać do tego prawie pięćdziesiąt osób spośród pracowników, współpracowników i wolontariuszy, to niezbędna jest nam Państwa pomoc. I już tutaj nie owijam w bawełnę i, i mówię, że, że sobie poradzimy. Nie, możemy sobie w pewnym momencie nie poradzić i te audycje będziemy musieli zmniejszać. Ich ilość w, takim, w takiej formie, jak teraz radio jest, możemy go po prostu nie utrzymać na dłuższą metę i wcale tutaj nie dramatyzuję i nie mówię na wyrost.
Bardzo dziękujemy za to, że, że, że Państwo nas wspierają środkami materialnymi, także modlitwą, bo ta pomoc jest niezwykle potrzebna, ale oprócz tego, że my potrzebujemy pomocy, to też nie zamykamy oczu na tych, którzy tę pomoc, tej pomocy także potrzebują.
Tak, to prawda. Widzimy teraz, co dzieje się w ostatnich dniach na południu Polski, na południu Europy. Ja osobiście przeżyłem, doświadczyłem powodzi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku jako fotoreporter dziennika Rzeczpospolita. Zostałem wysłany na zdjęcia wraz z transportem humanitarnym. Widziałem, co przeżywają ci ludzie, widziałem ich rozpacz, widziałem ich dramaty życiowe, kiedy potracili wszystko, co mieli. Widziałem zalane osiedla, domy, zniszczone całe mieszkania, domostwa, sprzęty, cmentarze zalane. I dzisiaj wiem, co mogą przeżywać, dlatego Kościół i my jako Radio Katolickie będziemy na pewno wspierać nie tylko modlitwą, ale też ogłaszać akcje, które będzie prowadził, już prowadzi Caritas Polska, pewnie Caritas diecezjalne. Także tutaj będziemy się włączać w tę pomoc, bo ona jest niezbędna tym ludziom, żeby przetrwać, żeby te trudne, żeby nie, nie czuli się zwyczajnie sami w tym trudnym doświadczeniu, yy, gdy potracili majątki swego życia.
My przy okazji właśnie tej sytuacji na południu Polski, powodzi, dużo różnych zbiórek się pojawiło w internecie. Warto nie wybierać organizacji emocjami, tylko wybrać te sprawdzone, na przykład właśnie Caritas.
To prawda, to prawda, bo wiadomo, przy takich sytuacjach też mogą mieć miejsce nieuczciwości, także my jako Radio Katolickie będziemy, wiadomo, promować organizacje katolickie, a Caritas jest tą organizacją, która od wielu, wielu lat pomaga i w Polsce, i na świecie charytatywnie i ma sprawdzone formy pomocy, dlatego już dzisiaj apeluję o tę pomoc za pośrednictwem Caritas Polska czy Caritas diecezjalnych. Ale korzystając z okazji pragnę podziękować, bo po to się też spotkaliśmy, wszystkim darczyńcom Radia Warszawa i tutaj na ręce księży proboszczów i wszystkim parafianom parafii, pozwólcie Państwo, że wymienię, które, w których wczoraj gościło Radio Warszawa, parafia Najświętszego Serca Pana Jezusa w Starej Miłośnie, parafia Świętego Hieronima w Starej Miłośnie, parafia Matki Bożej Królowej Polski w Warszawie Aninie, parafia Świętego Patryka w Warszawie na Gocławiu, parafia Świętego Karola Boromeusza w Warszawie na osiedlu Las, parafia Świętego Benedykta na Wawrze, w Wawrze, parafia Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Pannie w Chot- Panny w Chotomowie. Tym wszystkim parafianom, parafianom wszystkich tych parafii, wszystkim księżom proboszczom serdeczne Bóg zapłać za zrozumienie i za to, że mogliśmy przeprowadzić zbiórkę na rzecz naszego radia i wszystkim naszym kwestarzom, którzy byli w tych parafiach i na rzecz radia naszego kwestowali.
Bardzo za to dziękujemy. W najbliższą niedzielę będziemy w kolejnych dziewięciu parafiach. Ich lista na radio warszawa kropka com kropka p l. Bardzo dziękuję za przybycie.
Dziękuję pięknie.
Ksiądz doktor Mariusz Wedziuk, dyrektor, redaktor naczelny Radia Warszawa, był w naszym studiu.
Dziękuję. Pozdrawiam i zapraszam do słuchania nas. Szczęść Boże.